Co najbardziej Cię zaskoczyło na studiach?
Najbardziej wydaje mi się, że zaskoczyli mnie ludzie, ale w ten pozytywny sposób, ponieważ y, ludzie okazali się bardzo otwarci. Sama się bałam tutaj na początku przyjść i nie wiedziałam, czego się mogę spodziewać, po czym się okazało, że studiuję naprawdę z niesamowitymi ludźmi, którzy sami chcą się rozwijać, chcą, żebym ja się również rozwijała. Prowadzący tak naprawdę tylko popychają do tego, żeby realizować swoje projekty i są w tym bardzo pomocni. Również działalność społeczna, którą ja prowadziłam, naprawdę była niesamowita i ilość ludzi, ilość projektów, ile osób chciało się zaangażować w różne rzeczy, naprawdę mnie zaskoczyła i pomogła mnie jako osobie, mnie jako badaczce i mnie jako studentce bardzo się rozwijać.
Ja wcześniej, jak mówiłem, studiowałem na innych uczelniach i na tych uczelniach jakby miałem takie przeświadczenie, że to jest przedłużenie liceum, że studiowałem wcześniej ekonomię na jednym z uniwersytetów, no, nie krakowskich i dalej się czułem jak w liceum. I jak przyszedłem teraz tutaj do Instytutu Socjologii, to okazało się, że jestem traktowany jak normalna, dorosła osoba, jak normalny, samodzielny człowiek, który nie potrzebuje, żeby go prowadzić za rączkę, że nagle mam możliwość wyboru tego, jakie, jaką wiedzę chcę zgłębiać, jakie przedmioty, jakie kursy mogę wybierać. Więc no, okazało się, że nie jestem, nie jestem dzieckiem tutaj, jestem tutaj osobą dorosłą, która chce zgłębiać swoją wiedzę na interesujące tematy, na tematy, które mnie ciekawią. W końcu zrozumiałem, że edukacja nie polega na tym, że czytam sobie podręczniki i odrabiam pracę domową i męczę się w szkole, czekając na przerwę, tylko edukacja polega na tym, żeby faktycznie mógł zgłębiać to, czym się interesuje.
Ponieważ moje pierwsze lata studiowania przypadły na okres pandemii, to dopiero tak naprawdę teraz poznaję prawdziwe studenckie życie i to, jak fantastycznym może być spotkanie się z ludźmi na uczelni, a nie tylko w formie zdalnej.
No myślę, że najbardziej zaskoczyło mnie jednak to, że obecne są tutaj przedmioty właśnie z tych badań ilościowych, czyli mamy na przykład statystykę. Jakby nie spodziewałem się aż takiej ilości tych przedmiotów. No jednak ja jestem bardziej nakierowany na badania jakościowe, ale zdecydowanie nie sprawiło mi to jakiegoś problemu, więc wszystkie te przedmioty zdałem, myślę, że z całkiem dobrą oceną, ale to myślę, że było takie najbardziej, największe zaskoczenie w tym wszystkim.